Halo, to ja, naczelny Pokémon YouTube'a, wiecie, wczoraj y, widzowie nanami chan y, mi się wjebali traktorem do, przez płot, do, wbili do mojej twierdzy, więc ja musiałem takim zajebistym opesusem, musiałem wyskoczyć przez okno i jebłem takie trzysta sześćdziesiąt no scope, wiecie, jebłem takie trzysta sześćdziesiąt no scope, takie wallbanga jebłem, nie? Wskoczyłem do, do takich kanałów i tak przewędrowałem aż do piwnicy Mariusza T. I teraz się tam bawimy kotkami i nagrywamy Minecraft Let's Play. I oczywiście chciałem pozdrowić Kubę i nie, nie jestem czarnoskóry, ale i tak mam dużego, więc wiesz, y, mogę ci pokazać bydlaka, tylko, tylko nie tutaj, nie? A więc tak, no wiecie, chciałbym jeszcze pozdrowić moją żonę Nikolę, bo wie, wiecie, jak tutaj hejter się hajta, nie? Bo to już przyszedł taki czas w, w życiu hejtera, kiedy he, prawdziwy hejter musi się ożenić i znaleźć sobie kogoś. No a co do nami, no to musisz sobie znaleźć jakąś inną osobę, no bo wiesz, ja, ja już jestem zajęty, no sorry. Ale cały czas możemy razem nagrywać hejty yy, i Minecraft Let's Play, więc, więc wszystko spoko, nie? No i właśnie, nanami chan nagra y, film odnośnie mojego hejtu, wiecie. Tak samo zrobi Fabian odnośnie nanami chan, bo wiecie, ona tam plagiatuje te wszystkie obrazki Demerię. Więc on też nagrał o tym filmik, bo skomentował tam mi pod moim filmem jej fame dojebany, kurwa, raz, dwa, trzy, kappa. Yy. Hmm. I, i, I co ja mogę powiedzieć? No taka trochę incepcja, bo każdy będzie na każdego nagrywał filmik, no, no, no jest spoko. No a odnośnie ślubu to ja was bardzo serdecznie zapraszam, wiecie. Płyn do chłodnicy będzie się lał w hektolitrach. No i wiecie, ziemniaki będą latały, keppo. Mm, no i Olga, no jak chcesz, to możesz zatańczyć z panem młodym, tylko pamiętaj, no nie potnij mnie przypadkiem tam ziemniakiem, nie, wiesz, bo, bo, bo możesz tak przypadkiem nie pociąć, ale to, to postaraj się tak nie zrobić. W ogóle mm, Boxdel będzie moją, będzie moją druhną, nie? Więc musicie się przygotować na maraton z ciekawostek, które roz-, rozjebią wam mózg. I no, no joke, mate, this is true. You would trust me, really, mate. Boxdelowi w sumie też, więc możemy go pozdrowić. A więc tak wszyscy raz, dwa, trzy krzyczymy: Boxdel, pozdrawiam cię. Raz, dwa, trzy. Boxdel, pozdrawiam cię. No i do, dobrze, że do, dobrze tak zrobiliśmy, więc te, teraz możemy się pożegnać, więc pamiętajcie, pomimo że y, to będzie mój ślub i moje wesele, no to Boxdel tak czy owak może wam wsadzić łapkę w pupę i wyhodować homunculusa. Może go nawet wsadzić do płynu do chłodnicy albo do tego ziemniaka, którym się będziecie ciąć, więc musicie jak najbardziej uważać, zachować całkowitą ostrożność i chronić swoją pupę przed, przed nim, nie? Więc no tutaj takie porady wujka YouTube'a, więc no to cześć.